Dwie cechy dobrego masażysty. Wiedza i intuicja. Obie te cechy są bardzo ważne i obie te cechy są równoważne, czyli są tak samo ważne. Wiedza, no bo oczywiście musisz posiadać jakąś wiedzę, żeby móc cokolwiek wykonywać, a intuicja, bo czasami są sytuacje, w których musisz odłożyć schemat na bok i posłuchać intuicji. Ale co jest bardzo ważne, chronologicznie pierwsza musi być wiedza. Nie możesz stosować intuicji, jeśli nie masz wiedzy. Ludzie w dzisiejszych czasach błędnie to mylą. Jest mnóstwo kursów, które uczą intuicji, pracy z intuicją. Ale ta praca z intuicją nie jest poparta żadną wiedzą. To jest zupełnie coś innego i to prowadzi na manowce. Ktoś może nie mieć wiedzy, być w środku totalnie niepoukładanym i ktoś mówi mu: ej, słuchaj intuicji, bo ona jest bardzo ważna. I ktoś zaczyna słuchać tego swojego chaosu, który wypluwa byle co. I tą byle jakość i to byle co daje innym. Intuicja buduje się na bazie wiedzy. Więc najpierw musisz mieć wiedzę. Musisz przyjąć określoną technikę, określony sposób, określone ruchy, nauczyć się je powtarzać dobrze, dobrze je wykonywać, powtórzyć je wielokrotnie, żeby one stały się częścią ciebie, że nie musisz o nich myśleć i one dzieją się automatycznie. I potem, nie musieć myśląc o tych ruchach, możesz wprowadzać intuicję. Możesz prowadzić jakiś ruch i obserwować, czy intuicja ci coś powie-, podpowiada. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że każdy organizm ludzki jest indywidualny. Mimo wszystko, jakbyśmy na to nie popatrzyli, jest indywidualny. Zmaga się z jakimiś indywidualnymi problemami w postaci jakiegoś stresu na przykład. I jeśli ty będziesz każdego traktował schematycznie i każdego tak samo, to nie wybijesz się ponad pewnego rodzaju normę. Zawsze będziesz to robił w średni, określony sposób. Jeśli chcesz być dobrym masażystą, no to powinieneś słuchać intuicji, ale najpierw musisz mieć wiedzę, wypracowane ruchy, wypracowane techniki. Musisz przemasować ileś ludzi, żeby móc wtedy słuchać intuicji. Nie ma innej drogi. Obie są równoważne, zarówno wiedza, jak i intuicja. Ale chronologicznie najpierw musi być wiedza, a dopiero później intuicja.